Witam Państwa. Dzisiaj chciałem pokazać kolejny eksponat, który trafił do naszych zbiorów w zeszłym roku. Jest to album oprawiony w skórę, który został wykonany przez niemieckich urzędników, funkcjonariuszy S S i N S D A P, którzy brali udział w powstaniu i budowie obozu przesiedleńczego i pracy w Potulicach. Tworzenie tego typu dokumentacji zdjęciowej było wyjątkowe. Zazwyczaj Niemcy zakazywali tworzenia zdjęć miejsc, w których dokonywali zbrodni. Wyjątkiem był właśnie ten moment, kiedy dany obiekt powstawał. Album ten w cudownych okolicznościach przetrwał koniec wojny i ewakuację obozu. Jeden z więźniów, pan Kazimierz Koperski, wbiegł w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, już po opuszczeniu przez Niemców obozu, do płonącego budynku komendantury i album ten zabrał. Został on przez niego zabezpieczony i w okresie po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku był wykorzystywany jako dowód w procesach zbrodniarzy niemieckich, między innymi w procesie Gauleitera Forstera.